Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Na dzisiaj planowałam zupełnie inny film, ale ponieważ w ostatnim czasie dostałam sporo zapytań o to, jak bym prowadziła rośliny w keramzycie i tak naprawdę od czego jest najłatwiej zacząć swoją przygodę z hydroponiką, postanowiłam, że nagram filmik, który odpowie na te wszystkie pytania, a że dodatkowo trafiła się jeszcze okazja i udało mi się w Biedronce kupić tego oto skrzydłokwiata Diamonda za całe 29,99, no to powstanie dzisiaj ten filmik właśnie i chciałam go specjalnie zadedykować dla dwóch Monik, Agnieszki, Kasi, Marcina, Krzyśka, Anety, Asi i Joanny. Mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam, ale właśnie od tych osób dostałam w szczególności pytania o to, jak ja bym zaczęła, od czego ja właściwie zaczęłam swoją zabawę z hydroponiką, jak ja prowadziłam swoje rośliny na początku, czy od razu korzystałam ze wszystkich tych rozwiązań, z których korzystam teraz. Oczywiście ten filmik jest też dla tych, którzy dopiero zastanawiają się nad tym, żeby przenieść rośliny do hydroponiki. Dla tych, którzy przeniesienie już mają za sobą, chcieliby się dowiedzieć czegoś nowego, innego. Ten wstępny etap już mają za sobą, którzy hydroponikę mają naprawdę już w małym paluszku, są większymi znawcami też i ode mnie. Być może będą mieli jakieś uwagi do tego, jak ja zaczynałam, znaczy jak ja właściwie będę prowadziła roślinę w keramzycie, tak żeby pomóc tym, którzy dopiero zaczynają. No dobra, więc żeby nie przeciągać, zapraszam serdecznie na film. No i w pierwszej kolejności zaczniemy od tego, że zdejmę tą folię z tego skrzydłokwiata, no i przeniosę się na stół roboczy, na którym zawsze wszystkie rośliny przesadzam, bo tak będzie mi po prostu prościej. Trochę przeceniłam możliwości mojego statywu, no i niestety roślina jest dużo wyższa niż mój statyw, więc nie będziemy jej widzieć w całości, ale myślę, że tą najważniejszą część, na której nam najbardziej zależy, z tego co widzę w tej chwili na podglądzie jest widoczna, więc powinno nam to na początek wystarczyć. Zacznijmy od tego, że na stole postawię swoją miskę, bo jak widzicie strasznie się sypie z tej ziemi, z tej doniczki. No i zaczniemy od wyjęcia skrzydłokwiata z tej donicy z ziemią. Zobaczcie, jakie te skrzydłokwiaty naprawdę za te 30 zł były super. On jest całą doniczką wypchany. Znaczy cała doniczka jest wypchana i powiem wam, że ja się zastanawiam, czy nie przygotowałam sobie za małego pojemnika do przesadzenia go. Zaraz sprawdzę. W razie gdyby się okazało, że jednak on jest za mały, no to będę szukała czegoś innego, ewentualnie doniczki. Ale za moment wam powiem też, dlaczego tak robię, a nie inaczej.
Dobra, więc zaczynamy od wyjęcia z doniczki tej rośliny. No i będziemy teraz pomaleńku oskubywać tą roślinkę. Dawno tego nie robiłam już, ponieważ no ja staram się w tej chwili kupować rośliny cięte głównie, ewentualnie które są ukorzeniane w wodzie lub w hydroponice i coraz mniej tych roślin przenoszę. No ale jednak czasami też się zdarza, no bo jak wiecie, w sklepach takich zwykłych, czy to w hipermarketach, czy właśnie w dyskontach, czy gdziekolwiek indziej, no wciąż te rośliny jednak są sprzedawane w podłożu ziemnym, no bo to jest najpopularniejsze podłoże i wciąż wiele osób też trzyma jednak te roślinki właśnie w tej ziemi. Ja się chyba tutaj wspomogę patyczkiem, bo będzie mi trochę łatwiej, bo nie chcę tych korzonków poniszczyć. No i będziemy teraz czyścić. Nie wiem, czy pokażę Wam całe nagranie z tego czyszczenia, dlatego że no to może trwać dosyć długo, bo trzeba to robić dosyć delikatnie, tak żeby z korzeniami nic nie zrobić. Szczególnie u skrzydłokwiata, który bardzo, ale to bardzo nie lubi, jak mu się gmyra w tych korzonkach. Być może zrobię cięcie i pokażę Wam efekt końcowy, a być może po prostu wrzucę to na przyspieszenie i tak będzie widoczne.
No dobra, tyle o ile udało mi się te korzenie obczyścić. Nie chcę bardziej tak gmerać w nich, żeby ich nie uszkodzić. Resztę, mam nadzieję, wypłucze mi woda, bo korzenie będę płukała pod bieżącą wodą. W takiej temperaturze przyjemnej do ciała, czyli żeby wkładając rękę do tej wody, żeby nie było czuć, że ta woda jest zimna ani za ciepła. No i co? No i tak to mniej więcej wygląda teraz. Idę roślinę wypłukać i za chwilę się widzimy z powrotem. Aha, moment. Zobaczcie, trochę korzonków straciłam, no ale nie wiem, może komuś się uda no, wyczyścić tak roślinę, żeby nic nie stracić. I mi się jeszcze nigdy nie udało, chyba z tego co pamiętam. Ale przy tak rozbudowanym systemie korzeniowym, jak jest tutaj, te kilkadziesiąt korzonków, bo tutaj trzeba mówić już o kilkudziesięciu, myślę, że nie powinno tej roślinie przynieść jakiejś dużej straty. No tutaj jeszcze jeden korzonek ułamałam, więc jego się też od razu pozbędę, skoro on jest ułamany, bo on i tak no nie będzie spełniał swojej funkcji. No dobra, idę, myję roślinę i zaraz się widzimy. Dobra, jestem z powrotem. Niestety nie mogłam Was zabrać ze sobą do kuchni, bo tam urzędowały moje dzieciaki, więc sami rozumiecie, jak tam wygląda. W czasie mycia rozdzieliłam tego skrzydłokwiata na kilka sadzonek, ponieważ to była olbrzymia roślina i na pewno nie zmieściłaby mi się do pojemniczka, do którego planuję ją włożyć. Dlatego też teraz posadzimy 3 kawałki tego skrzydłokwiata. Pozostałe kawałki w innym filmiku włożę do innych podłoży, po to, żebyśmy zobaczyli przy okazji, jak one się zachowują w innych podłożach. Ale tą największą część i te dwie troszkę mniejsze na początek wkładamy do keramzytu. No i będziemy obserwować, jak to się wszystko ma. No więc tak. Starałam się domyć korzenie jak najdokładniej. Troszkę ziemi pozostawało gdzieniegdzie, ale ja już jej nie domywałam, dlatego że ja wychodzę od już dosyć dawna z założenia, że czasem mniej znaczy więcej. A dokładnie rzecz biorąc, że czasami mniej doczyszczone korzenie przyniosą mniej szkody roślinie niż takie, które doczyścimy do perfekcji, do białości i bez grudeńki ziemi będą, ale przy okazji je podniszczymy. Kiedyś również też używałam szczoteczki do zębów, do czyszczenia tych korzonków. W tej chwili przestałam ich używać, dlatego że Nie pamiętam, jak się nazywa, to się chyba nazywa włosienica czy coś takiego. Akurat tutaj na tym skrzydłokwiacie tego niespecjalnie widać. No tutaj jakiś farfocel jest. O, stary korzonek. Od razu go wyrwę. Powinnam nożyczkami go obciąć, ale niestety nie mam nożyczek przy sobie nigdzie. Ops, no jeszcze kamerę ruszyłam. Nie pamiętam, co mówiłam. O korzeniach mówiłam, dobra. Ponieważ szczoteczka do zębów, nawet ta najdelikatniejsza, potrafi te takie włoski, które znajdują się na korzonkach, no uszkodzić. A czasem wręcz je zetrzeć. Więc tak jak mówię, no te korzenie nie są na 100% idealnie wyczyszczone, ale ja już z takimi korzeniami, a nawet dużo gorszymi wkładałam do hydroponiki i rośliny żyją, mają się dobrze, więc myślę, że możecie w takim stopniu też je włożyć. Najgorzej jest tutaj z tą dużą rośliną, ponieważ ona ma tych korzeni, zobaczcie jak dużo. I tutaj było bardzo ciężko się dostać o tutaj do tego miejsca, skąd te korzonki wychodzą. Ale tak jak mówię, no nie chciałam ich poniszczyć, doczyściłam tyle, ile się dało. Teraz jeszcze może w czasie filmiku będę doczyszczała je delikatnie paluchami. Tak jak właśnie to robię w tej chwili. Nie bardzo to się udaje, no ale tak jak mówię, nie chcę tych korzeni połamać. Zdejmuję wszystkie takie rzeczy, które są w mojej ocenie nie nadające się do przeżycia albo już takie na wpół martwe. Czyli na przykład, zobaczcie, tu Wam pokażę, albo nie, jakiś ciemniejszy korzonek. O, na przykład tu. Wydaje się, że te korzonki są ciemne, prawda? Bo one na końcu są no takie właśnie ciemnawe. Ale jeżeli ta końcówka się nie maśli, jest twarda, nic się z nią nie dzieje, to ja ich nie obcinam. Ja je zostawiam w takim stanie. Później z czasem będzie można dodawać specjalne enzymy, które rozłożą martwe korzenie, ale w tej chwili mówimy o początkach hydroponiki, więc ja je po prostu zostawiam, tak? I tak tą roślinkę będę miała cały czas na uwadze, cały czas będę do niej zaglądała, będę ją pilnowała, więc myślę, że zauważę, że coś się z nią dzieje w momencie, kiedy jeszcze nie będzie za późno. O, tutaj mi po myciu został taki farfocel, który też... Znowu trąciłam kamerę, który też wyrzucam, bo akurat to jest zupełnie niewskazane. Zaraz zobaczę, czy jeszcze coś takiego zostało. Nie. O, tutaj na przykład mamy taki korzonek, zobaczcie. No i on już w rękach odchodzi, no więc jego też warto zdjąć, tak? No bo on już, no nie żyje, tak? On se zaczął gnić. No i tak przejrzę jeszcze sobie, czy wszędzie wszystko doczyściłam. O, tutaj jest chyba jakaś taka grudka ziemi, którą też mogę zdjąć spokojnie. No właśnie. O, i przy okazji właśnie to, co mówiłam, urwałam korzonek. I tego chcę uniknąć.
No i dobrze. Wkładamy tą roślinkę na chwilę tutaj i bierzemy się za jej sadzenie. Bardzo Was przepraszam, ale w czasie kręcenia tego filmu, znaczy w międzyczasie gotuję jeszcze obiad, bo zaraz towarzystwo powraca, więc no, muszę się sprężać. Zaćmienie umysłu chwilowe. A już wiem. Ponieważ w tym filmie pokazuję, od czego ja zaczynałam, no więc pokazuję Wam takie coś, takie wiaderka. To jest wiaderko po pomidorkach, w którym lutownicą powypalałam dziurki, jak widzicie. Ono tak się prezentuje. A tu jest wiaderko po ogórkach kwaszonych, które będzie mi służyło za osłonkę. Jedno wiaderko wkładam w drugie i tak. Teoretycznie można zostawiać tutaj sobie jeszcze jakąś taką przestrzeń, żeby te korzonki miały gdzie wychodzić, ale na początku nie zostawiałam tej przestrzeni. Wkładałam jedno w drugie tak, żeby sobie stało na dnie. I rośliny też żyją, więc pokazuję Wam tak, jak ja to robiłam na początku. Masło maślane, ale tak. Tutaj mam keramzyt. Niestety nie mam już keramzytu budowlanego, a tak naprawdę zaczynałam właśnie od keramzytu budowlanego, kupionego chyba w Leroy. W tej chwili mam tylko taki keramzyt okrągły. To jest keramzyt hydroponiczny. Ale nie musicie go mieć naprawdę w tej chwili, chociaż no później z czasem, jeżeli wejdziecie już w tą hydroponikę głębiej, to tak, jak najbardziej ja polecam zdecydowanie, jeżeli już mam wybór, mieć ten. Ale jeżeli nie chcecie go kupować, śmiało ten keramzyt budowlany wystarczy. Tym bardziej, że on jest po prostu tańszy, tak? A robimy to po taniości, tak? Bo ja zaczynałam swoją, że tak powiem, przygodę z hydroponiką właśnie po taniości, bo nie wiedziałam, czy w ogóle mi się to spodoba, czy będę chciała tak te rośliny uprawiać. W związku z czym nie chciałam za specjalnie inwestować pieniędzy w to. A zaczęłam właściwie hydroponiką się interesować tylko i wyłącznie dlatego, że jestem leniwą kobietą i nie chce mi się za często podlewać tych moich roślin. A jednak w hydroponice no te rośliny podlewamy zdecydowanie, zdecydowanie rzadziej. Nie powiem Wam, co ile się podlewa, bo każdy z nas ma inne warunki w mieszkaniu panujące, więc trudno mi jest ocenić. Ja swoje rośliny, które są w takich kubeczkach, powiedzmy, no 200 ml, podlewam mniej więcej co 7 dni. Te, które są w większych kubeczkach bądź już w doniczkach jedenastkach, podlewam nawet i co 10-14 dni. Ale to ja, bo ja już wiem, jaką mam wilgotność w domu, jaką mam temperaturę. No, znam te swoje jak gdyby parametry, tak? Wy natomiast będziecie musieli zaobserwować, no i samemu podjąć decyzję, co ile podlewacie. Ja stosuję się żelaznej zasady, że jeżeli mi zniknie woda już z kubeczków, to odczekuję jeden dzień, bez wody zostawiam te rośliny i następnego dnia dopiero je podlewam. Zdarza się też taka sytuacja, że ta woda nie zdąży zostać wypita w całości przez rośliny. No i wtedy, znaczy woda z nawozem, tak? Albo sama woda, dobra. I wtedy tą resztkę wylewam, przepłukuję osłonkę i dolewam, znaczy przepłukiwałam osłonkę i dolewałam świeżego. W tej chwili nie płuczę już tych osłonek za każdym razem, kiedy zmieniam pożywkę. Przyznaję się bez bicia, no bo mi się po prostu nie chce. Za dużo mam tych roślin i mi się po prostu nie chce. Czy wy tak będziecie robić? Nie wiem. Zostawiam wam to pod rozwagę. No i każdy musi podjąć decyzję. Jest to jakieś tam ryzyko, że w tej osłonce będą warunki niekorzystne dla korzeni tych roślinek, czy w ogóle dla samych roślinek. No ale to już wy musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, jak bardzo jesteście w stanie zaryzykować. Ja ryzykuję. <laughs> Po prostu. Znaczy, wtedy ryzykowałam. Teraz to już właściwie widzę, że to jest żadne ryzyko, przynajmniej dla mnie. I no i tak funkcjonuje, tak? No. A więc tak, na początek sypię sobie trochę tego keramzytu na dno, tak żeby korzonki nie siedziały na dnie osłonki. Może to tak przesunę, będzie lepiej trochę widać. Opa. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Nawet nie wiem, czy i troszkę nie jest za dużo. O, no dobra, jak wam to pokazać, ile tego jest. Ja wiem, tyle. To jest ze 3 cm mniej więcej. Kiepski pojemnik akurat mam tutaj jako doniczkę, no ale bo jest z tym nadrukami, no ale nie mam innego w tej chwili. Bo mimo wszystko ja cały czas korzystam z tego, tak? Żeby nie było, że to korzystałam tylko na początku. Ja cały czas jestem taką cebulą, grażyną. Jak zwał, tak zwał. Ale tak, staram się to robić jak najtaniej. Zamiast wydawać pieniądze na osłonki, na doniczki i tak dalej, i tak dalej, wolę sobie kupić za to jakąś fajną roślinkę, a wykorzystać to, co jest dostępne w domu. No i dobrze, poczekajcie, muszę zrobić teraz troszkę tutaj, że tak powiem, Reisentaschen, żebyśmy się zmieścili ze wszystkim. Biorę teraz rośliny już bez tej miski, bo byśmy się nie zmieścili. No i zobaczymy, ile mi wejdzie. Będę chciała spakować wszystkie trzy roślinki, które wyjęłam, ale nie wiem, czy mi się zmieszczą. No nawet już widzę, że mi się na pewno nie zmieszczą, bo tu jest dosyć duża bryła korzeniowa, więc to chyba nie jest najszczęśliwszy pomysł. A ja zdaje się, że nie mam w tej chwili takiego dużego litrowego wiaderka podziurkowanego, więc na potrzeby tego filmu włożę sobie tutaj, a później z czasem, jutro, pojutrze, przeniosę sobie do większego. I na razie wkładam to tak lekko. No nie, no to jest bez sensu. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam większego, no. Bo nie będę miała jak wam pokazać tego dokładnie, o co mi chodzi. No dobra, próbujemy. Będę zasypywała to keramzytem. Na razie tak po prostu. I ten keramzyt będę starała się wepchnąć między korzenie jak najbardziej, żeby on się wszędzie dostał. Pomagam sobie przy tym swoimi paluszkami. Grubiutkimi, cudownymi.
Zależy mi na tym, żeby ten keramzyt był wszędzie. Oczywiście tą roślinę zaraz dopchnę do dołu, jak najbardziej. Nic jej się nie stanie, jak zrobicie to z wyczuciem, uwierzcie mi. I cały czas jednak tymi paluchami pracuję i dopycham tutaj ten keramzyt. Tylko tak jak mówię, róbcie to z wyczuciem, żeby korzeni nie połamać, tak? One też nie są aż takie sztywne, żebyście je od razu przy jednym dotknięciu czy przyciśnięciu połamali. No ale bez przesady. A nie powiedziałam Wam, że ten keramzyt jest różnej wielkości, tak? I to jest bardzo też fajne, bo dostaje się właściwie wszędzie ten keramzyt, tak? Przez to, że ma różnej wielkości te kuleczki. Ja nie używam keramzytu już tak na co dzień. Nie lubię go z tego powodu, że muszę częściej podlewać te rośliny w keramzycie. Jednak no, on szybciej zdecydowanie wypija, znaczy wysusza się i ta roślina, nie wiem, czy z niego wypija woda, czy ta woda paruje, niż z gruzu hydroponicznego. I dlatego staram się go nie używać. No ale ponieważ, tak jak <laughs> mówię, po raz któryś dzisiaj, jest to hydroponika po taniości, jak ja zaczynałam, no więc tak, zaczynałam tak. Oczywiście przez to, że ja nie wiedziałam, że to tak szybko wysycha, to straciłam parę roślin. Przez to, że zapomniałam podlać, straciłam parę roślin. Przez to, że na przykład nie doczyściłam korzeni, straciłam parę roślin. To nie jest tak, że ja od razu umiałam wszystko zrobić i że wszystko jest ok. Teraz też cały czas tracę jeszcze rośliny. Zdarza mi się to, mimo że tą hydroponiką zajmuję się już od jakiegoś czasu. Na szczęście mniej jest tych sytuacji, kiedy tracę te rośliny, ale jednak się zdarzają. Tak? Więc nie zrażajcie się tym, że coś wam padnie, że coś wam podgniwa i tak dalej. No, człowiek się uczy na błędach, tak? Krzywdy roślinie nie zrobicie w ten sposób. Co najwyżej kupicie sobie po prostu następną. Dlatego ja zawsze powtarzam, że wszelką naukę, jeżeli chodzi o hydroponikę, proponuję zaczynać od najtańszych roślin i od tych, na których wam jak najmniej zależy. Żeby jak najmniejsze straty były i żeby was tak bardzo serce nie bolało i żebyście się nie zniechęcili. Bo hydroponika naprawdę jest fajna. Jak widzicie, ja troszkę to upycham. Tu podsypałam trochę z wierzchu jeszcze, żeby te korzonki były zasypane. No i tak naprawdę Powiedzmy, że to już jest wszystko. I teraz tak. Tu już nie będę nic więcej dokładała. Roślina się trzyma, jest stabilna. Tak to wygląda. Widzicie, tu są korzonki. No nie mogę bardziej przychylić, bo niestety keramzyt będzie wypadał. Tutaj się zrobiła taka luka powietrzna, co jest niezbyt dobre. Tu powinien też być keramzyt jakoś wepchnięty palcami czy czymkolwiek innym. Nie wiem, czy mi się to jeszcze uda. O, widzę, że się troszkę udaje. Skorzystam z mojego patyczka, tylko z drugiej strony. Nie z tej, którą grzebałam w ziemi, tylko z tej drugiej. O, widzicie? Troszkę upycham, tak delikatnie z wyczuciem. I ten keramzyt spada jeszcze w dół. Wypada z doniczki. No ale cóż. Tak to już jest. Kurde. No jednak gruz jest mniejszym uciekinierem. <laughs> Dobrze. Dobra, tu jeszcze dosypiemy troszeczkę, odrobinkę i jest ok. Trzeba obejrzeć całą doniczkę, czy nie ma gdzieś tych kieszonek powietrznych. O, tutaj też jest, więc tu też by się przydało troszkę. Oho, wracają mi do domu pierwsi. Zaraz będę musiała się sprężać, bo zaraz będzie coś do jedzenia. Uwielbiam to. No i tak to się prezentuje. I teraz wkładam sobie roślinę po prostu do tego wiaderka. I zaraz pójdziemy, ponieważ ten keramzyt jest suchy, pójdziemy sobie go zmoczyć. To znaczy ja pójdę. I na początku stosowałam zasadę przelewową. Czyli raz na 2-3 dni, w zależności jak ten keramzyt wyglądał tutaj, tam nowosłonce. Jak widziałam, że już jest suchy, nawet i tu w środku, czy na dole doniczki, po prostu brałam go pod kran, pod bieżącą wodę. Ustawiałam wodę taką przyjemną dla ciała, w temperaturze pokojowej powiedzmy, i po prostu przelewałam ten keramzyt. Odczekałam, aż ta woda wypłynie, wsadzałam z powrotem do doniczki i roślinka sobie stała. I powtarzałam taki zabieg, tak jak mówiłam, mniej więcej co 2-3 dni. I po mniej więcej 3 tygodniach, jak już widziałam, że ta roślinka przestaje być taka zmarnowana, bo jednak zdarzało się, że te rośliny były zmarnowane, takie bez życia troszkę, wyciągałam z keramzytu. No jeżeli widziałam, że roślina wcześniej zaczyna się źle czuć, no to wyciągałam ją oczywiście wcześniej, tak? Ale wyciągałam z tego keramzytu, sprawdzałam, jak się mają korzenie, to co zgniło usuwałam. Keramzyt wygotowywałam i używałam go z powrotem do tego, ewentualnie ten wyjęty gotowałam, zasypywałam nowym keramzytem. No i tak to funkcjonowało u mnie, tak? I po mniej więcej 3 tygodniach, jak już ta roślinka w miarę się dobrze czuła, wtedy podawałam jej pierwszy raz nawóz. Z tym, że nie dostawała w całości pełnej dawki, tylko dostawała, zaczynałam na początku od 1/4, przy kolejnym podlewaniu dostawała połowę, potem 3/4, aż dochodziłam do pełnej dawki.
No i później jak już była cała pełna dawka tego nawozu, to już stopniowo coraz więcej zostawiałam tej wody tutaj w osłonce. Cały czas pilnując jednak, żeby korzonki, które są najniżej położone, nie wiem, czy tutaj zobaczycie to, widzicie, tutaj są korzonki, żeby ich nie zalać wodą. Bo musimy pamiętać, że to są cały czas korzenie ziemne i one muszą się, że tak powiem, dostosować do warunków nowych, które są, czyli do wody. Ewentualnie roślina te korzonki odrzuci i wyrosną nowe. Każda roślina zachowuje się inaczej. Nawet można powiedzieć, że będę miała tego skrzydłokwiata i posadzę te i każdy z nich będzie się zachowywał inaczej, tak? No i cóż, i to jest właściwie tyle, co chciałam Wam na początek przekazać. Myślę, że będę od czasu do czasu wrzucała jakieś takie filmiki z tym, jak ja na początku hodowałam te roślinki, jak to u mnie się wszystko odbywało. Pamiętajcie, że to, co ja Wam pokazuję, nie jest jedyną i słuszną metodą, tylko to jest coś, co się sprawdza u mnie, bądź się nie sprawdza, bo tak też może być. I cały czas Wam proponuję, szukajcie dalej jakichś własnych pomysłów, rozwiązań. No dobra, keramzyt przelałam pod bieżącą wodą, tak jak Wam mówiłam. Tutaj widzę, że jest korzonek odkryty, więc zaraz dołożę mu, jeszcze go przykryję keramzytem, bo jednak fajnie by było, jakby wszystkie korzonki były poprzykrywane. Więc w razie gdybym znalazła gdzieś jeszcze coś odkrytego, o tutaj na przykład widzę, widzicie tu i tu, to znajdę jakieś mniejsze ziarenka keramzytu i uzupełnię. Opsę sobie, tak. O, ale uzupełniłam, widzieliście? <laughs> Dobra, to jeszcze tutaj dosypiemy troszeczkę, bo jeszcze się nie uzupełni, nie zaprzykryło wszystko. Takie małe kuleczki będę wyciągała. Ale nie wiem, czy tego nie zrobię już poza kamerami, bo to tak można dosypywać i dosypywać w koło, aż w końcu się zasypie wszystko. Nie wiem, czy wszystko powiedziałam. Nie wiem, czy też udzieliłam Wam wszystkich informacji. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie. Naprawdę, jeżeli będę wiedziała tylko i będę w stanie Wam pomóc, to na pewno Wam pomogę i odpiszę na wszystkie te pytania. Możecie zostawiać te pytania w komentarzach, a jak również możecie też pisać do mnie na Messengera Isabeta po pracy, ewentualnie na Instagramie, również Isabeta po pracy. No i co? Ten skrzydłokwiat zostaje w tym podłożu. Te dwie sadzonki zaraz włożę do wody, bo chyba nie zdążę już teraz dograć kolejnego filmiku. Ale wymyśliłam sobie, że po prostu one trafią razem z tymi sadzonkami, które już wcześniej odłączyłam, do różnych podłoży hydroponicznych, po to, żebyśmy mogli też poobserwować, jak te roślinki będą się zachowywały w różnych podłożach, mając te same warunki. No, myślę, że to też będzie jakieś takie dosyć ciekawe, a przynajmniej dla mnie to będzie ciekawe, nie wiem jak dla Was. Chociaż no w sumie ja filmy kręcę dla Was, nie dla siebie. No ale liczę, że dla Was to też będzie fajne takie, że tak powiem, spostrzeżenia. No i co?
Spróbuję jakoś... Przed chwilą próbowałam podnieść kamerę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. <laughs> Niestety standardowo nic mi z tego nie wyszło, bo się po prostu wyłączyła kamera. No więc tak się ten skrzydłokwiat prezentuje. No może go postawię na ziemi, może będzie lepiej. No dobra, tak się prezentuje skrzydłokwiat już po przesadzeniu do keramzytu. Jak widzicie, jest to całkiem zacna sadzonka, mimo tego, że oddzieliłam bardzo, bardzo dużo sadzonek od niej. Mam nadzieję, że chociaż w jakikolwiek sposób rozwiałam Wasze wątpliwości, czy jakieś takie, nie wiem, obawy przed trzymaniem roślin w hydroponice. No i to by było na tyle właściwie. Widzimy się w kolejnym filmiku i do zobaczyska. Pa!